Bóg nas wzywa do współpracy. Naprawdę Bóg nas traktuje poważnie. My nieraz tego nie bierzemy pod uwagę. On i ja. Przedziwny tandem. Jest taka książka Gabrielle Bossis pod tym tytułem Lui et moi. Ona potem wydana była w języku polskim. On i ja. Autorka tych zwierzeń, duchowych refleksji rozmawia z Panem Jezusem, a jest osobą jakby współświadka, tancerką, nie przywykłą do przeżyć mistycznych, ale objawiający jej się Chrystus, ta książka zrobiła na mnie wielkie wrażenie, mówi o tym, jak Jezusowi zależy na każdym człowieku, jak On liczy na nas, jak On chce współpracy z naszej strony. On i ja. Osobowe spotkanie z Jezusem, osobowe spotkanie z Bogiem. Nie ciągła walka, szarpanina. Jest w Biblii ta wizja Jakuba walczącego z aniołem, z Bogiem całą noc, szarpanina i to jest jakaś rzeczywistość naszego życia duchowego. Ale to do niczego nie prowadzi. Pojęcie najgłębsze z objawienia, które nam tu może pomóc, to przymierze Boga i człowieka. My jesteśmy ludźmi przymierza. Pan Bóg staje przy nas jako ten, który nam nieustannie pomaga. Mówi, ja jestem przy tobie. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. Ja ci pomogę w tych problemach, w tych grzechach. Ja będę twoją siłą. I na to trzeba liczyć. I o to się opierać. Jestem przy tobie, ufam tobie, spróbuj jeszcze raz po tej spowiedzi, po tym spotkaniu ze mną w Eucharystii. I to będzie to nowe, które ja spełnię w twoim życiu. Tak dla ciebie ważne i tak przez ciebie oczekiwane. To chyba jest coś bardzo ważnego do zauważenia w naszym życiu duchowym. Wszystko zależy od Pana Boga. Tak, to jest prawda wiary. On jest źródłem wszelkiego dobra. Ale to jest tylko pół prawdy. A druga część prawdy, wszystko zależy od nas, ode mnie, od ciebie. I dlatego uczciwa współpraca z Panem Bogiem, uczciwa.
To znaczy, nie wszystko zwalajmy na Niego, żeby On za nas coś tam robił. Nie, nie, to by było nie tak. Nie lenistwo duchowe, które jest wielkim niebezpieczeństwem dla człowieka, ale praca. Synu, idź dzisiaj i pracuj w winnicy, w winnicy swojego serca. I do tego jesteśmy wezwani w Wielkim Poście i do tego jesteśmy wezwani w szczególny sposób po każdej spowiedzi. Idź i pracuj. Uczciwie pracuj, a ja ci pomogę.
Zbawić się możemy tylko przez łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ona jest życiem Bożym nam danym jako całkiem niezasłużony dar. To ona nas oczyszcza i wynosi. Ona nas przebóstwia i czyni przybranymi dziećmi Boga. Umieć współpracować z łaską to umieć współpracować ze Zbawicielem. On nas nie może zbawić bez nas. Potrzebne jest nasze otwarcie i przyjęcie Jego miłości.
Trzeba sobie cenić łaskę, bo ona jest droższa niż życie, wysłużona nam przez Jezusa. Trzeba wszystko zrobić, by w niej trwać, by przez grzech ciężki od Boga się nie odłączyć, bo bez Niego nic uczynić dla zbawienia nie możemy. Ale to oznacza, że powinniśmy wzrastać w łasce, pomnażać ją, bo to ona jest najcenniejszym talentem danym nam przez Boga, największym naszym skarbem.
Wzrost w łasce będzie się przejawiał w coraz większej bliskości z Bogiem, w posłuszeństwie i wierności, w modlitwie i życiu chrześcijańskim, które nam przynosi dobre owoce. Rób tak, jakby wszystko zależało od Boga i tak, jakby wszystko zależało od ciebie, bo zależy. Ważne jest, by powierzać się Bogu i ufać Mu we wszystkich okolicznościach życia. To On sam wtedy będzie działał w nas i przez nas.
Kto tego nie rozumie, albo będzie się czuł bezradny wobec trudności, albo będzie ciągle szarpał się i sprzeczał ze swoim Bogiem, nie rozumiejąc Jego woli i zrządzeń losu. Nie będzie czuł się w ramionach Ojca, ale jak wygnaniec i niewolnik. A przecież jesteśmy dziećmi Boga. Najważniejsze dla nas jest to, byśmy się na wieki z Nim spotkali. Dlatego prośba o łaskę wytrwania w przyjaźni z Bogiem aż do śmierci jest taka ważna.
Szukając wzorów uczciwej współpracy z Panem Bogiem, patrzmy na świętych. Oni to potrafili. Na nich się Bóg nie zawiódł. No i czytajmy świadectwa, bo tam są różne detale tego, jak człowiek wychodzi z sytuacji bardzo trudnych, bardzo, wydawałoby się, beznadziejnych, a takich dla Pana Boga nie ma. Świadectwa różnych ludzi, także żyjących w naszych wspólnotach, mówią, jak dzisiaj, jak teraz Bóg człowiekowi, który chce, który pragnie czegoś więcej, pomaga i jak go krok po kroku prowadzi do coraz doskonalszego życia.